Jesteśmy właśnie w sklepie Mayoral e, w Westfield Arkadia e, na prezentacji e, kolekcji jesień-zima i powiem Wam, że są tutaj tak piękne ubranka, Boże! Tyle z Charlie wybrałyśmy, popłynęłyśmy. E, Markę możecie kojarzyć e, z mojego Instagrama na przykład, bo kiedyś Wam tutaj wstawiałam fajne stylówki e, na Charlie. E, Robiłam taką, o, balon poleciał prezentację. No naprawdę same perełeczki.
Dzień dobry, dzień dobry Instagram, melduje się z sklepu Mayoral w Westfield Arkadia. My już jesteśmy jakiś czas tutaj, już robiliśmy pracunki, wybieramy sobie ubrania, przyjechaliśmy tutaj, przyjechałem tutaj oczywiście z Angeliką i z Charlie. Wybieramy sobie ciuszki, patrzymy, co jest. Także jeśli ktoś o tym jeszcze nie wiedział i lubicie rzeczy Mayoral, albo po prostu chcecie sprawdzić, bo naprawdę jest co sprawdzać, uwierzcie mi, że jest co sprawdzać. Ubrania dla dzieci są niesamowite. Jeśli przekonałem Was, albo już jesteście przekonani, to Westfield Arkadia, nowy sklep, zapraszam.
About to be big scene, catching us on the big screen. sixteen, bars liquor is pristine. Wish.